Są akty oskarżenia wobec byłego ministra obrony narodowej i obecnego szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Mariusz Błaszczak i Sławomir Cenckiewicz mają stanąć przed sądem za odtajnienie części planu obrony kraju. Obaj twierdzą, że dokumenty były archiwalne, a akt oskarżenia nazywają aktem zemsty Tuska. Monika Celej.
Były minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak i obecny szef B B N-u Sławomir Cenckiewicz mają stanąć przed sądem, oskarżeni w tej samej sprawie.
Pan Mariusz Błaszczak ujawnił wyrwane z kontekstu fragmenty planów obrony Rzeczpospolitej Polskiej, które zinterpretował w taki sposób, że ówczesna władza polityczna nie chciała bronić Polski od samego początku.
Chodzi o ten spot sprzed niemal dwóch lat. W środku kampanii przed wyborami parlamentarnymi Mariusz Błaszczak ujawnił część archiwalnego planu użycia sił zbrojnych Warta w przypadku ataku Rosji.
Uwaga, uwaga. Rząd Tuska w razie wojny był gotowy oddać połowę Polski.
I to jest według prokuratury bardzo poważna szkoda dla bezpieczeństwa kraju.
Przekroczył swoje uprawnienia w celu osiągnięcia korzyści osobistych dla partii Prawo i Sprawiedliwość.
A sprawa jest ważna. Sprawa jest ważna ze względu na to, że dotyczy bezpieczeństwa naszej ojczyzny.
Sam Mariusz Błaszczak pisze, że to żaden akt oskarżenia, a raczej akt zemsty Donalda Tuska.
To cena, jaką płacę za to, że ujawniłem plany pierwszego rządu P O P S L.
Proszę Państwa,
Gdybym stanął jeszcze raz przed tym dylematem, bez wahania odtajniłbym dokumenty pokazujące prawdziwe intencje ekipy Tuska.
Takie działanie ma znamiona zdrady, bo to nie jest w interesie opinii publicznej, żeby nasi wrogowie znali tajne dokumenty.
Byłemu szefowi M O N-u może grozić nawet dziesięć lat więzienia.
to były dokumenty archiwalne. Były przechowywane w archiwum.
Ale nadal miały być objęte klauzulą tajne i ściśle tajne.
Czuł obowiązek, moralny obowiązek, ale również obowiązek jako minister obrony narodowej, żeby Polacy dowiedzieli się o tym, jakie były plany tego rządu.
Bardzo dobrze, że ten akt oskarżenia jest, dlatego że Mariusz Błaszczak to po prostu szkodnik polskiego systemu obronnościowego.
Od początku byłego szefa M O N-u bronił drugi oskarżony w tej sprawie, Sławomir Cenckiewicz też mówi dziś o zemście.
Zarzuty są fałszywe i zupełnie nieuzasadnione merytorycznie. To jest zemsta ludzi, którzy przez lata budowali przyjaźń z Rosją, wikłając instytucje państwa w relacje z Rosją, w tym z F S B.
Według prokuratury obecny szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego też przekroczył uprawnienia.
W celu osiągnięcia korzyści osobistej dla pana Mariusza Błaszczaka.
Sławomir Cenckiewicz wykorzystał odtajnione materiały między innymi w swoim serialu Reset.
Jest to zemsta polityczna za dochodzenie do prawdy, za informowanie o współpracy rządu Donalda Tuska z Federalną Służbą Bezpieczeństwa.
Ekipa spod ciemnej gwiazdy Jarosława Kaczyńskiego, która ma akty oskarżenia.
W tej samej sprawie oskarżone są jeszcze dwie inne osoby. Agnieszka Glapiak, przewodnicząca Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz Piotr Z., były dyrektor w Ministerstwie Obrony Narodowej. Monika Celej, Polsat News.